Witam serdecznie, nazywam się Agata Marchwińska i chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić moją najnowszą książkę zatytułowaną Warszawa. Architektoniczne spacery z dziećmi. Książka jest skierowana do wszystkich tych, którzy pragną lepiej poznać Warszawę i chcieliby ją zwiedzić z dziećmi. Jest zatem wspaniałą zachętą do rodzinnego podziwiania architektury miasta. Książka łączy w sobie nie tylko wiedzę historyczną, architektoniczną, ale też przewodnikową. Znaleźć w niej można bowiem informacje na temat tego, jak ciekawie planować spacery śladami bogatej historii miasta i pięknej architektury, w ten sposób, żeby każdy członek rodziny czerpał nie tylko wiedzę z takiego spaceru, ale również i przyjemność. Warszawa jest wprost stworzona do rodzinnych spacerów. Jest przyjazna dzieciom. W pobliżu wielu zabytków można znaleźć miejsca interesujące z punktu widzenia najmłodszych. W każdym z rozdziałów znajduje się mapka, w której zaznaczyłam nie tylko opisywane obiekty, ale także miejsca skierowane do dzieci. Dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na rodzinny spacer warszawskimi ulicami.